Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie LEGO Harry Potter lata 1-4. Sorry. <laughs> Więc w poprzednim odcinku, co myśmy robili w poprzednim odcinku? W poprzednim odcinku chyba zrobiliśmy sobie tą misję, Boże, kogoś odblokowałem, chłopiec z Gryffindoru. Niech będzie. W poprzednim odcinku bodajże... Co, on będzie tak teraz leżał, biedny? Chyba będzie leżał. W poprzednim odcinku mieliśmy tą całą akcję z tymi smokami, Charizardem i tak dalej. W dzisiejszym odcinku, no cóż, lecimy dalej. Co będzie w dzisiejszym odcinku? Zaraz się przekonamy pewnie. I słuchajcie, dobra. Najpierw jednak przejdźmy się tam do tej misji, którą musimy rozpocząć. Nie wiem, czy ja będę teraz długo chodził po tym Hogwarcie, czy już trochę mniej. Wydaje mi się, że... Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że mniej będę chodził, a nie tyle czasu tak długo. Nie, a wiecie, o co mi chodzi. Idziemy tędy. Na dół. I co teraz w prawo? No dobra, no to chyba jeszcze trochę pochodzimy, tak mi się wydaje. O, brzydka pogoda, pada na dworze. Tak jak w Polsce normalnie. Cały czas deszcz. Jedynie jak się chodzi do szkoły czy tam do pracy, to jest słońce, a w weekend jest deszcz. Dobra, jest cutscenka.
Hmm. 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 Ah.
A, no tak, no wszystko rozumiem, przecież to ta... A, kaczka, dobra. Idziemy. Dobra, to teraz z tego zapamiętam, jeżeli chodzi o film, bo najbardziej chyba mi utkwił w głowie Czara Ognia, ale tak nie do końca bym powiedział. No i teraz z tego co pamiętam, to będziemy musieli chyba to jajko sobie się zanurzyć. Czy to jajko, czy to co właściwie jest. Musimy zanurzyć pod wodą, by <clears throat> się dowiedzieć, co teraz właściwie musimy zrobić. Więc lecimy tam, nie wiem, idziemy do wanny, czy co? Boże. Jeszcze będę chodził tyle czasu. Przecież padało na dworze, to nie mogłem tego jajka tam, wiecie, wodę. O, tędy muszę iść, no to nawet trafiłem w miarę dobrze. Znaczy w sensie, no padało na dworze, to czemu no to jajko nie zapadało i ten... Się nie dowiedziałem. Co, tyle czasu kibla szukamy, naprawdę jakbyś tego do umywalki nie mógł włożyć. Idziemy, albo do tej kałuży na przykład, jakbyś tego nie mógł włożyć. Naprawdę, Harry? Gdzie ja teraz właściwie muszę iść? Zobaczmy, gdzie ten duch poszedł. O właśnie, tędy idziemy. Ten duch tam trochę... Myślałem, że będziemy musieli tam po prawo iść, czy na prawo. Oj, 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 jak ja mam tędy przejść niby? No fajnie, fajnie ci, naprawdę super. Aha, mamy przecież to zaklęcie do niszczenia srebrnych obiektów. Zapomniałem, troszeczkę szczerze mówiąc. Idź stąd, ty paskudo. Dobra, wchodzimy chyba już do toalety. Tak, i mamy cutscenkę. Czyżby nam dziewczynka z kibla chciała pomóc?
No cóż, ja nie wiem, czy ja mam się śmiać, czy się bać? W sumie to jest najstraszniejszy chyba element tej całej serii. No Harry, czy ty jeszcze nie rozumiesz, że ty masz tym jakim do wody wejść? Wbijaj. Aha, fajnie, że tu nic nie ma. Mhm. Czyli co to będą? To będą te pokrętła. Tu coś będzie w ogóle. Dobra, słuchajcie, ja coś chciałem wam powiedzieć właściwie w tym odcinku. Słuchajcie, bo i niektórzy mi zarzucają szczerze, że strasznie się niektórzy trochę bym powiedział czepiają tego, że ja tam niby, wiecie... Marta, ty mi pomożesz, kobieto? Nie pomoże mi. A nie, jednak mi pomogła. Czepiają się, że słuchajcie, nie, to jest jakaś muszla, co to właściwie cholera jasna jest, nie wiem. Czepiają się, że ja rudych wyzywam, że się śmieję i w ogóle z rudych i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, już o tym mówiłem w którymś tam... Dobra, już mówiłem w którymś tam odcinku o tym, ale no widzę, że jednak chyba nie wszyscy zrozumieli. I to powtórzę to jeszcze raz. O Boże, nie mam nic do rudych, moglibyście być nawet murzynami, nic bym do was nie miał. Po prostu, jeżeli nie ogarniacie żartów, to prosiłbym was o to, byście nie oglądali tych filmów, bo naprawdę to są tylko żarty. Ten, kto tego nie zrozumie, no to niestety przykro mi. Do rudych nic nie mam, po prostu tak mi się jakoś wzięło, że tutaj cały czas się z tego śmieję, że Ron jest rudy i w ogóle i tyle rudych tu jest. Boże, naprawdę, ogarnijcie te żarty. Mówię do tych, co tego nie rozumieją i co ciągle się o to spinają, że niby wyzywam rudych. Ogarnijcie to, że to są żarty. Naprawdę proszę was o to, bo albo to ogarnijcie, albo wypad, bo to już nie jest niestety moja wina, że niektórzy tego nie rozumieją. Większość to rozumie, że to są tylko żarty i że to przecież nic złego, że przecież się pośmieję z rudych, bo przecież w tym nie ma nic złego. Ale jednak niestety niektórzy tego nie rozumieją. No, także prosiłbym was o to, byście to zrozumieli, że to naprawdę są tylko żarty i do rudych nic nie mam. Także w każdym bądź razie, dobra, idziemy teraz sobie tutaj odnieść tą czwartą muszelkę, która nam jest potrzebna. No i działaj. Jakieś schody, co? Myślałem, że ale... O, tu jest jakiś basenik.
Hmm. Huh? What? Huh?
No Jezus, jeszcze ty nie rozumiesz tego, że ty musisz... Albo może już rozumiem, ale nie chcę rozumieć. I co w tym było? Monetki? Nie, jakaś postać. Boże, widzicie, teraz tą magią jest dużo prościej jest teraz tą całą magią. W sensie z tą większą ilością zaklęć jest dużo prościej. Tego z tym nic nie zrobię, to mogę w ogóle coś... O! Dobra, to sobie tutaj ten... To okno tutaj przemyjemy. Jak to? Witraż, tak? Witraż sobie tu przemyjemy, przeczyścimy troszeczkę. No jakieś tu sceny pornograficzne? Nie, jednak nie. Dankę. Nie wiem, cokolwiek mi dałaś. O Boże, co to jest? Czemu mi kraby wrzuciłaś? O, jednak mi coś teraz normalnego rzuciła. Dobra, dobra, dobra. Teraz to ułożyć, tylko zobaczmy, co to jest. No, ciufcia? Ciufcia. Ciufcia, ciufcia, ciufcia. Znowu mi te kraby tu rzuciła, idiotka. Słuchaj, no co, bo wyczyściłem ci witraż, to teraz będziesz na mnie zła? Spadaj. Tu coś jeszcze mogę z tym coś zrobić w ogóle. Aha, bo ona się tam dusiła. Nie ma za co. O, widzicie, teraz taka milutka i nam coś tutaj dała. Co ty z tym zrobiłeś, jełopie? Gdzie to jest? Tu jest. Tutaj to muszę dać? Tak, tutaj. No i widzicie, co ja teraz z tym zrobię. Naleję jakiegoś... O, piwo leci mi normalnie stąd. Czemu są trzy kolory wody do cholery jasnej? O, trochę się tu wody nalało. O, dobra, jest znowu cutscenka. Wybaczcie, że się trochę czaskałem. Tu mamy sceny pornograficzne. No i co? Ukończyliśmy niby jakiś poziom. To pominiemy wszystko, słuchajcie. Ale dobra, no to nie koniec. Bo mamy w ogóle milion monet chyba już powyżej. To nie koniec, słuchajcie, ponieważ... No cóż, trzeba jeszcze coś z tymi syrenami teraz porobić. W sensie rozpocząć kolejne zadanie, które było na tej olimpiadzie. W ogóle do góry muszę iść, nie zauważyłem tej strzałki, cholera jasna. No dobra, więc lecim tam. Ja chcę inne zaklęcie. Ja bym chciał poprosić... Nie, nie o to.
Chciałbym... O, to chcę. To jest fajne zaklęcie. W sensie fajny dźwięk z tego leci jak... O, widzicie, niechcący w rudego strzeliłem. Teraz już nawet nie chciałem w niego strzelić. To jest zaklęcie fajne, fajny dźwięk jest, jak namierzam jakąś istotę. <laughs> Wiecie, znowu tak przekręcił, Boże. Dobra, lecimy dalej. Co? Teraz mamy to zadanie z tymi syrenami, tak? W sensie nie syrenami, tylko to zadanie wodne, w którym to będziemy musieli pływać i ocalić kogoś. A jednak mnie skubany trafił. Chociaż, czy ja wiem, najpierw musimy w ogóle znaleźć coś, dzięki czemu będziemy mogli w tej wodzie wytrzymać tyle czasy chyba. Czy to jednak nie, już jednak to w grze zostanie pominięte, zaraz się przekonamy o tym. Dobra, jednak może być też to zaklęcie, czemu by nie. To jest jeszcze coś w ogóle. Fajne jest to zaklęcie na niszczenie tych srebrnych obiektów. Mi się to podoba strasznie, bo bardzo mi to ułatwia grę. Tyle obiektów, których nie mogłem wcześniej nawet dotknąć, teraz mogę je zniszczyć. Ale to mi i tak nic nie daje, ale to jest przynajmniej fajne uczucie, że się to da już niszczyć. Dobra, lecimy dalej, już trudno, nie będę tego niszczył. Oj, spadniesz! Spadniesz, mówię ci, spadniesz. Nie ma za co, uratowałem ci życie. 1000 gold, please. Tobie też uratowałem życie. Też byś pewnie zrobił to, co ten idiota. Też byś zaczął na tym stać, a tak nie wolno. Tu są jeszcze jacyś ludzie w ogóle, jakiś kret, tylko kreta nie chcę. Tu jest fioletowa monetka. Oczywiście do niej nie doskoczę, bo po co? Ale tu coś w ogóle jest. Co to jest? Wędka? Co się dzieje z tą Harry? No, to jest jakaś wędka. Co ja tu wyłowię niby? Żabę? A na cholerę mi ta żaba, że tak to powiem. Nawet dwie. Dobra, niech se pływają, no co? Mam to w dupie, nie idę tam, nie chce mi się. Szukamy tego, co musimy zrobić. Dobra, nie, szukamy tego, co musimy zrobić. Ja tutaj za dużo czasu marnuję. Co, nie przepuścisz mnie? Nie, ty mnie przepuścisz, dobra. Chyba zostanie ten moment pominięty, w którym szukałem tego Co to? Jakiś, pamiętam, ziele Harry wziął, czy coś, żeby mu skrzela wyrosły. Jakby butli z gazem nie mogli po prostu wziąć i sobie tak pływać. A, jednak on mu dał to takie gówno, co dzięki któremu nam nosą skrzela. Ale to było emocjonujące, naprawdę. No i co, i co, i co teraz robisz? Aha, ha, ha. No i co, i co, i gówno, i nic nie zrobisz. Co, ty będziesz za mną pływał? Czemu ja mam tego kolesia też do wyboru, nie wiem. Ale porąbanie się tu pływa, powiem wam. Boże, czy ty to widzisz? Ja tylko mogę wpływać tak naprawdę w prawo lub w lewo. Dobra. Ewentualnie jeszcze mogę do góry podpłynąć i na dół.
Którędy teraz? Tu? Owszem, tu. Płyniesz, Harry, płyniesz. Jesteś teraz piękną rybą. No w ogóle mi to zaklęcie nie jest potrzebne. No, o, cholera. Spadaj. Sorry, Harry. No, dobrze, pokonane to gówno. Nie wiem, co to nawet było właściwie. Płynę dalej. Płynę dalej. Wal się. Nie wiem, co to jest, cholera jasna. Płyniem, płyniem, płyniem. Zobaczymy, co nas czeka właściwie, bo... Dobra, zaczął się poziom pod wodą. Tu coś jest? Ło, w pizelca! Kraken! O nie, to tylko matka tego, Rona. Dobra, to nic. Dobra, dobra. O, widzicie, teraz mogę użyć tego zaklęcia, żeby to ściągnąć. Cholera jasna. Co ja tu muszę zrobić? Zaraz, uno momento. Zaraz to ogarnę, chwila. Najpierw sobie to weźmiemy. No i co? Nic. Czyli tak, my tędy nie możemy ogólnie przepłynąć. Ja mogę w ogóle coś innego namierzyć? Tylko jakbym chciał to... Nie, ja mogę tylko to jedno, cholera jasna. Dobra, nie chcę w ogóle strzelać tutaj. I nie to zaklęcie, co trzeba. Ja bym chciał poprosić o to. I teraz tak, możemy tylko to namierzyć i tylko to ściągnąć. No i co z tym teraz muszę zrobić? Ja tędy nie przepłynę, no nie ma szans. Cały czas... Zaraz, ogarnę to chwilę. Chwila, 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 chwila. A ty? Harry też nie przepłynie, jak ja to wezmę. Dobra. Wróć, wróć, coś musiałem pominąć chyba. Tu coś jest, właśnie. Tu jest jakiś kanalik, dzięki któremu mogę się przedostać na tamtą stronę. No i co mi to da? Zobaczmy. A widzicie, bo ten koleś teraz będzie mógł z drugiej strony pozbyć tego gówna. O właśnie, o to chodziło. No. Proszę bardzo. Problem solved. Z głowy. Nie ma problemu. Jest cycuś pizdeczka delikatesik. Płyniem dalej. No cóż, nic więcej nam nie pozostaje innego do zrobienia. No. Ale inne zaklęcie, please, bo jednak jak się pojawią, o właśnie, to takie gówna, co mnie... Co to właściwie cholera jest? Meduza, nie wiem, ośmiornica, co? Nie mam pojęcia, co to jest. Płyniem, no nie wyprzedzaj mnie, ja ci ratuję życie, a ty mnie będziesz wyprzedzał. To ja chcę uratować Hermionę.
Nie, wróć. Idźżeż mi stąd w pizdu. Poszła. Poszła. No. Się słuchasz masz. Się słuchać masz. Co ja z tym muszę zrobić? O, tu. A druga część idzie tu. To jest rybka, pipka? Rybka, pipka. Skubana, twarda ryba. Dobra, dobra, dobra. Już, już, już. Ja przecież widzę, że to... Co mnie wciąga tam? Czemu, Harry, płyniesz tyłem? Nie rób siebie idioty, proszę. Wypływaj tu. No i na dół. Ewentualnie mogę zrobić takiego fikołka pod tą wodą, jakbym sobie tego zażyczył, ale po co właściwie? Zaraz, zaraz, wypad! Poszło mi stąd w pizdu. Widzicie, koleś teraz nie przepłynie tamtędy, a ja mogę zrobić coś takiego jak na przykład podnieść to. Nie mogę tego podnieść. Dobra, to... To spadaj. Czemu, Harry, górą nie przepłyniesz? O, widzicie, tu coś mogę z tym zrobić. Chwila. O, dzięki temu Harry będzie miał teraz przerąbane, a jednak nie, nie będzie miał przerąbane. Dobra, pomyliłem się. Dobra, co to jest za krab, cholera jasna? O, w pizdu! Nie, w tym momencie. Nie ma mi kto pomóc nawet. No pozbądź się tego gówna, traf to, no. Dobrze, że się spisał. Co ja z tym muszę zrobić? Dobra, zaraz. Nie tak, zrobimy tak, że najpierw to rozwalimy. I on teraz będzie miał na pewno łatwiejszy dostęp do... Mi się wydaje, że ja muszę te macki tam przekroić, czy co to jest. Co jest z tym? Czemu ty mi pomóc nie chcesz, głupi krabie? A jednak nie. A jednak musiałem to tutaj dać. No dobra. Przepraszam, każdego szkoda. Co to jest? Jakiś rekin. Nie, to jednak nie rekin. To jest ten koleś, co chce Hermionę uratować. No nie w tym momencie, gówniaku. Wypadł. No, jednak nic się nie stało teraz. Myślałem, że mnie to, że tak to powiem, piźnie, ale na szczęście udało się. Le, fuj. Wow, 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 wow. Dobra, widzę, że tak. Jeżeli sobie użyję tego zaklęcia, to mi zniknie. Ale ja teraz tam nie wpłynę. A jednak wpłynę. Dobra, myślę, że nie będę mógł wpłynąć w ten taki... W to takie ciemne gówienko. Co tu jest na górze? Nic na górze nie ma. A jednak nie, coś tu jest. Widzicie, coś tu mam. Coś tu mam, coś tu mam, coś tu mam. O, perełka.
Dobrze, że tam popłynąłem na górę, musiałbym tam wracać. Dobra, masz perłę. No dobra, już byście mi mogli dać zagrać, przecież nie muszę patrzeć, jak to gówno tam odpływa z tą perłą. Na górkę sobie podpłyniemy, jeszcze trzeba monetkę pozbierać. Cutscenka. Kto został? Dobra, Hermionę sobie możesz wziąć w sumie, to i tak jest laska rudego, to ja w tym nie będę miał żadnego interesu, jak ją tam troszeczkę wykorzystasz. Dobra. O Boże, te mermaindy podpłynęły, no. Co tam, rudy jest? Wypad. Pomóż mi. No. Co one tak skaczą? No nie, myślałem, że ja mogę coś z nich ułożyć, ale to nie jest niestety The Forest, także nic z nich nie ułożę. Wypad, wypad, poszła w pizdu. Co mi to dało? Zaraz, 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 chwila. O! O, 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 coś mi to pomogło. To mogę teraz w to szczelić na pewno. Kogoś tam chyba uwolniłem. Tak mi się zdaje. Dobra, teraz tak. Teraz trzeba wrócić, słuchajcie, bo tutaj nic nie zrobimy już więcej. Ewentualnie mogę w tego Mermaida tam jeszcze szczelić, chyba że jednak nie mogę. Gdzie ty tam płyniesz? Na górę. Harry, teraz ty. On już kogoś uwolnił, teraz ty kogoś uwolnisz. Tam wpłyniemy na razie. Chcę z powrotem się dostać do tutaj i właśnie podpłynąć do tego Mermaida. Dobra, jednak Harry ma kłopotki, więc... No, dobra, Harry, możesz teraz dać swoje pole do popisu. Złe zaklęcie to raz. What the hell? O, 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 tu mogę podnieść. No co żeś zrobił, idioto? Podnoś to. Dobra. Strzelaj. No i o, jednak nie gitara. Czemu żeś w to nie trafił? Zaraz, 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 chwilę, ogarnę. Jeszcze raz w to strzelimy. A jednak strzelił w to, coś mi się zbagowało, że tego mi nie chciało zaliczyć coś. I tu jest jeszcze Rudego, musimy uwolnić, dobra. To z Rudym już pójdzie w sumie łatwo. Jak tutaj widzę to wszystko. Dobra, podniesiemy tylko kotwickie. No i strzelimy w ten taki obiekt tutaj, tylko poczekamy chwilę, niech on tutaj się... O, właśnie, strzelmy tam. I Rudy uwolniony. Wszyscy chyba już uwolnieni. No i pięknie.
Gdzie masz Hermionę? A, byłaś nad tym. Gdzie zaraz pęknie ta plastikowa łapka. Nie napinaj się tak. No i dobra, kolejny poziom ukończony. Przyspieszymy to wszystko, kontynuujemy zatem opowieść. Słuchajcie, mamy już za sobą, jeżeli chodzi o sprawy związane ze syrenami. No i dobra, ludziska, więc co? Ja myślę, że się tutaj z wami pożegnam. Dwie misje już były. I słuchajcie, no co, wydaje mi się, że następny odcinek będzie już ostatnim, ponieważ no, pamiętam, że czeka nas już ostatnie zadanie. Dobra ludzie, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, w opisie... Wróć. Zajrzyjcie do opisu. Jeśli się podobało, to oczywiście zostaw komentarz, zostaw ocenę, jeśli słyszysz mnie pierwszy raz. To oczywiście zasubskrybuj. I co? I do usłyszenia w, myślę, ostatnim już odcinku, jeżeli chodzi o LEGO Harry Potter lata 1-4. Także ja wam naprawdę jeszcze raz dziękuję za oglądanie, cześć, trzymajcie się i do usłyszenia. I do usłyszenia w następnym odcinku, już ostatnim LEGO Harry Potter lata 1-4. Dzięki, cześć i na razie.